Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludziska, z tej strony Dager 11, a ze mną jest MeGustaaax3, go nie słychać, on tylko mówi przywitaj się z ty. Przywitaj się z ty. No i co? Dzisiaj pokażę wam prezentację Willi De Simone i Megusta. Widzicie, z góry tak wygląda. Ładny projekt wykonany przeze mnie, ale on to zbudował. Dobrze, no to wchodzimy do środka. No widzicie, przywitał się. Tutaj ładnie. Też ładnie, nie? Wszystko dobrze, pięknie. Idziemy na górę. Też ładnie zaprojektował dosyć tą górę. Tutaj nie ma co tak pokazywać, tylko o, taki balkonik. No, dwa domki od razu pokażę. Teraz Payen. Payen, teraz ty. Payen, teraz ty. Oprowadź po chacie. Oprowadź po chacie, bo wy na YouTube pewnie nie widzicie czatu. No to napisałem mu, oprowadź po chacie. No, także ono prowadzi nas po chatce. Tutaj mamy salon, tak?
Slot.
Salon. O, sorry, że źle napisałem salon. Tu jest. To jest salon. To jest salon. Tu mamy. Tu mamy tak. Tu co mamy? Tu co mamy? Zaraz wam będę czytał. Tam był salon, to tu co mamy? Nie będę pokazywał dwa razy. A na górze mój pokój. No dobrze, no to... Ktoś chce. Ktoś chce jeszcze? No także pytam się, czy ktoś chce, żeby jeszcze jego domek był. Dobra, no to co, tutaj już nie ma. Tu jest ten domek, co wam nagrywałem. TP Megusta. Jeszcze do Megusty.
Będziesz miał ciepłą wodę, że nie będziesz musiał nadwołać.
Dobra, tutaj Megusta.
Nie będzie tego pstrykadła.
Tutaj Megusty też jest domek ładny, zbudował.
Damian!
A tu ja budowałem z nudów. Jeżeli wam to się podoba, to powiedzcie. Ładnie buduję, także cześć.